A to jest trochę Lipton, bo będzie na green screenie prześwitywało. Chociaż może.
Chodzi o to, że później będą rozkminiali w ogóle kto co był i w ogóle co, jak było. I to nas nie interesuje, nas się chodzi o to, że krzywdy sobie nie zrobią.
Witamy w jubileuszowym 24. odcinku Wack Genius Polska. W dzisiejszym odcinku na warsztat weźmiemy youtuberską brać goniącą hity internetu przeróbkami znanych utworów. Miejsce trzecie to utwór próbujący odpowiedzieć na odwieczne pytania ludzkości: kim jesteśmy, co robimy, czy warto subskrybować. Miejsce trzecie. Kamcio, UFO przeróbka.
Moim kanałem nie gardzą.
Szanowni Państwo, mamy dla Państwa trzy utwory dzisiaj w zestawieniu takim parodystycznym, trochę takim na śmieszno zrobionym, jak to youtuberzy, którzy są moją jedną z ulubionych kast społecznych, parodiują i tam parafrazują tu raperów, tu jakichś innych śmiesznych. I tutaj na trzecim miejscu uplasował się Kamcio. Jeden z moich ulubionych utworów jest to przeróbka Szpaku UFO, w którym to Kamcio braguje i dziękuję swoim widzom jednocześnie za przekroczenie 30 tysięcy subskrypcji. Tutaj dosyć ciekawy sposób celebracji poprzez przeróbkę, poprzez piosenkę o tym, że ma 30k subów. Piosenki Szpaka, która jest dosyć taka emocjonalna i dosyć taka ekshibicjonistyczna uczuciowo, gdzie tam Szpaku wpruwa flaki swoich rozterk emocjonalnych. Natomiast bardzo śmiesznie właśnie jest to skliszowane z tym, jak jakiś kurwa szczypior nawija o tym, że 30k subów dostał.
Zrobić wiem, że pewnie na więcej mnie stać. Nie wierzyłem, że tyle subów będę miał. No a teraz śpiewam o tym, bo 30k tu mam. Tu parodie takie, że wkurzam tu trochę ludzi, chłopie. Ja
Ale to i tak ja bardzo propsuję, bo zwykle youtuberzy tam na 30 subów to robią wyzwanie jakiejś ostrości, bo to jest kurwa jakieś największe, co oni mogą zrobić, to jest największe poświęcenie dla widzów, to opierdolenie jakiejś tam ileś skowili. Nie wiem o co... O chuj z nimi chodzi, kurwa.
Pytam, bo mam talent, teksty syte, czy jestem inny dla tych ludzi, się wygłupiam typie, bo przez parodię myślicie, że jestem taki, ta najszczersza z mych piosenek, subuj, dołączaj do paki.
Mój kolega taki raper, ja pewnie każdy z Państwa ma kolegę rapera, ja również. Mój kolega raper, taki znajomy z Facebooka, on jest właśnie, ma takie białe kombinezony i co ciekawe, dość dobrze się ubiera do klipów, bo ma i Gucci, dużo Tommy'ego Hilfigera. Natomiast <laughs> ciekawostką jest taka, że gdy okaże się, że klip już jest nagrany, bardzo szybko pojawiają się u niego na Instastory i na zdjęcia, że sprzedam koszulkę Gucci, używana raz, jest w porządku, klip nagrany. Bardzo fajnie jest oszukiwać ludzi, że ma się więcej pieniędzy niż się ma. W myśl zasady fake it till you make it. Wiemy, o co chodzi. No i tutaj bardzo fajne, ciekawe są teksty takie jak tu siebie pytam, bym był tu cichym chłopcem, tutaj wszystko dzieje się tu, lecz wiem tu co chcę. Czyli on tak wie tylko tutaj co chce. W innym miejscu nie wie co chce. No i tutaj <laughs> wspaniały fragment, kiedy Kamcio zastanawia się, czy jestem inny dla tych ludzi. Się wygłupiam, typie. Tutaj Kamcio jest takim Winkelriedem youtuberów. On zastanawia się, czy jest taki sam jak inni. Stoi jak ten Kordian na Mont Blanc i prowadzi takie rozterki sam ze sobą. Bo on przecież robi te parodie, które wkurzają ludzi. Zastanawia się nad swoim jestestwem. Bardzo to jest dobre.
Ludzi chłopie, jak nie lubisz mnie, to wiecie, ja się tu zmieniłem trochę i mam ciągle swe wyrzuty, że sumienie płacze głośno, zająłem się marzeniami, nawet mogę stracić godność.
No i fajnie, że on tam te 30 kasubów tutaj Kamcio nawija. I co z tym zrobić? Pewnie na więcej mnie stać. To jest taki humble brag, trochę jak mój kolega kiedyś, jak byliśmy na boisku, to był starszy kolega i on bardzo wysoko kopnął piłkę. I ja powiedziałem, wow, ale wysoko kopnąłeś piłkę. On wiedział, że wysoko kopnął piłkę, bo kurwa głupi nie był. I powiedział tak, słabo.
Nie, to jest taki... To się nazywa humble brag. To jest takie, że mówisz, że niby, nie, no i z 30k tu mam, no i co z tym zrobić? No więcej mnie stać. Nie. Tak, to był Kamcio, bardzo dziękujemy.
Miejsce drugie zajmuje artystyczna interpretacja japońskiej piosenki o zabawce w wykonaniu kabaretu skeczów męczących. Miejsce drugie, kabaret skeczów męczących Mama Gosi.
Pomogę jej drugie zrobić, a lubię, gdy dotykasz przy mnie piersi, piję
No i moi drodzy. O! Mama Gosi. O, nasze pokolenie Mama Gosi. No oczywiście jest to przeróbka utworu Scyzoryk, Scyzoryk, tak na mnie wołają. Nie, to jest żartowałem. To jest przeróbka utworu Tamagotchi, kabaretu skeczów męczących, który tutaj również wpisuje się w pewien trend kabaretów, którzy robią teledyski na melodie znanych utworów i nazywają to parodiami z jakiegoś powodu. No i tak, i tutaj jest Mama Gosi, no czyli tak klasyczny taki temat, że mężczyzna młody, zafascynowany starszą kobietą, tutaj utrzymuje relację z dziewczyną tylko po to, żeby być bliżej tej starszej kobiety. To jest dokładne przeciwieństwo na przykład książki Lolita Nabokowa, gdzie jest zupełna odwrotność. Tam ten typek stary się przysadza do matki, żeby tam czmychnąć młodszą osobę. Tu mamy odwrotność. Fajny to jest utwór, to jest, jakby to nazwali użytkownicy grupy Bezbekawka. No nieszkodliwe, co się przypierdala? No to jest nieszkodliwe. Kurwa, to jest, no może nie jest szkodliwe, ale to jest bezbectwo okrutne. Co tam się odpierdala? No błędy logiczne oczywiście, moi drodzy, tutaj tak tekst przytoczę. Idź do domu, jeśli nie chcesz, żebym musiał cię zaraz wyprosić. Czyli ktoś ci mówi, żebyś sobie szedł, bo będzie musiał cię wyprosić. Czyli ktoś mówi ci, żebyś sobie szedł, bo zaraz będzie ci musiał powiedzieć, żebyś sobie szedł. Kurwa idiotyzm.
Bez przerwy. Weź to zrozum. Toż to stary moja mama jest jeszcze mama Gosi. Idź do domu, jeśli nie chcesz, żebym zaraz musiał cię wyprosić.
W ogóle się wszystko zaczyna od takiego intro, gdzie brat przedstawia siostrę i mamę. I tutaj temu koledze, który będzie do niej cholewy smalił. I mówi do niej tak. Cześć, to jest Gosia, moja siostra Gosia, a to jest mama Gosi. To jest durne, nie przedstawia się tak swojej matki, że jest... Nie mówisz o swojej matce, że to jest Matka twojej siostry. Jak dzwoni twoja matka na melanżu, to nie mówisz: ej, cicho, bo mama mojej siostry. Mówisz normalnie matka moja. Tak się przedstawi ludzi. Tak jakbyś powiedział na przykład to jest mój kolega z klasy, a to jest nauczyciel tego kolegi. Nie, mówi, po prostu szybciej jest powiedzieć mój nauczyciel, ale to jest oczywiście tak oszukane, żeby to łatwiej było zrymować mama Gosi. Kim była mama Gosi przed tym, jak była mamą Gosi? <laughs> Hehe, to follow-up do tego demotywatora o Muminku.
Marcinku, to jest moja siostra Gosia.
Cześć.
O, a to jest mama Gosi.
Ja tutaj również nie będę jakby komentował tych kwestii, które są no poniżej estetyki, te nawiązania kulinarno-erotyczne, takie jak no bo piersi, no to są takie i skurczaka, no Jezus Maria, dajcie spokój. I można je pieprzyć. Naprawdę, to ja już dużo bardziej szanuję film, jeśli chodzi o kulinaria i finezję metaforyczną, to Pomidora polecam film, kiedy Pomidor mówi: jestem na wolności, smażę kotlety mielone u mojego brata i menadżera. I tam potem jeszcze mówi, zresztą ja również pewnie do kabaretu sketchów męczących, jest na was wyrok w kryminale, kochani.
Jestem na wolności, smażę kotlety mielone u mojego brata i menadżera.
Jesteście ten. No i to co? No i tam, Jezu, no to jest no to nie jest za dobry utwór, no jest tego dużo, no tam jeszcze się pojawił tekst, to jest oczywiście z podziałem na rolę. Ten kolega, który jest synem rzeczonej mamy Gosi, mówi, że nigdy nie powiedziałby o swojej mamie MILF. To właśnie na tym polega bycie MILF, że jest się nim dla kogoś innego niż swój syn. To jest dość logiczne.
Znowu chcę wzrokiem ją gonić. Chętnie pomogę jej drugie zrobić, a. Lubię, gdy dotykasz przy mnie piersi. Piję łychę całkiem dobre, chciałbym popieprzyć, a.
Miejsce pierwsze zdobywa pobijający rekord wyświetleń klip będący opus magnum polskiej sceny YouTube'owej. Miejsce pierwsze, kabaret Czwarta Fala, Wieśka Tico.
To wieśka Tico.
Moi drodzy, zanim cokolwiek rozstrzygniemy sobie konkurs, bo mamy do omówienia piosenkę Wieśka Tico, no ale to już... No Wieśka Tico, no bo to jest Despacito, no i to tak brzmi bardzo podobnie i to można... Tam jest wykręcone 57 milionów odsłon. Bo to Tico to jest zepsutym samochodem, nie za dobrze jeździ, to jest trochę bekogenne. Ten kierowca oczywiście nie może być normalny, on mu cały czas robi taką minę. O, bo to, bo kurwa, bo jakby nie on, to było 30 milionów tylko. On musi kurwa zabennyhillić mocno, bo nie da rady tam po prostu. A no i moi drodzy, w trakcie tej piosenki oczywiście pojawia się taki chórek przyśpiewowy, który brzmi suba, suba, suba. Suba, suba, suba! I mogłoby się wydawać, że to jest jakieś randomowe jakieś zakrzyknięcie, jakaś onomatopeja. Nie, moi drodzy. Suba, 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 suba. Tak jest. To jest zachęcenie do subskrypcji. A po co zachęcamy do subskrypcji? Żeby być na bieżąco. Ja się często zastanawiam, jak subskrybuję. Po co w ogóle subskrybować? Żeby być na bieżąco. Subskrybuj, żeby być na... Proszę Państwa, subskrybuj, żeby być na bieżąco, to moim zdaniem to będzie na... Jeśli będzie jakiś obóz koncentracyjny youtuberów, to to będzie nad bramą. Tylko po niemiecku. Subscriben, żeby być na bieżąco frei. Nie wiem. No dramat, kurwa, co oni tam odpierdalają. Jakaś wieśka Tico. No to proszę Państwa, to można 2 sekundy zrobić. Nie wiem, na przykład można zrobić piosenkę, że lambada to moja łada. I co? No i tam lambada, moja łada. Jeszcze można zrobić żart, że to chciałem kłada, a jest łada. I to już przebija. I jeszcze jakiś typ oczywiście, co będzie robił. I bo to kurwa śmieszny jakiś typ, kurwa. Głupi jakiś jest. No i mamy miliony wyświetleń. No to nie jest tak, że mnie dupa boli, że to ma miliony wyświetleń, ale trochę mnie boli rzeczywiście. Ale nie aż tak za bardzo.
Wieśka Tico. Handlarz daje 200 pesos za wieśka Tico. Jak otworzysz maskę, tu jest la To poleciutko puchnął go Mercedes Vito. Suba, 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 hej!
Kochani, rozstrzygniemy sobie konkurs, który zarządziłem ostatnimi czasy, bo mogę to robić. Konkurs polegał na tym, że ja prosiłem Państwa, żebyście Państwo polecili jakiś fajny blog do czytania na wieczór, bo wieczory są teraz krótkie, a blogi nie są takie długie <laughs> do czytania, więc akurat blogi się przydadzą. I dużo z Państwa osób podało poprawną odpowiedź, że to jest... A tutaj śmieszny Krabika napisała blog 27. A, fajnie, Krabika, polecam. To był z tego co pamiętam Toli Szlagowski zespół. I tam była ta piosenka I'm not cute. I'm not a stupid little girl. O Jezu. Ludzie się jarali tym. Martyna Lepińska napisała Patryk Cardis serduszko. Nie dziwi mnie to w ogóle. Patryk dobra robota. Patryk zbiera tutaj te propsy.
Z multikont.
Kochani, żebyście wiedzieli, ile myśmy się musieli kurwa nasiedzieć, żeby to tak zmontować, żeby to jakkolwiek te wejścia Patryka Cardisa wygląda. Nie żartuj.
A on co teraz w Jordanii się opierdala?
A teraz w Jordanii odpierdala za nasze pieniądze, kurwa. <laughs> Za sensa dostał, kurwa. Zwinął się z hajsem za odcinek Wack Geniusowy i proszę bardzo. Pozdrowienia Patryk. Kurwa, same propsy dostaje Patryk. Tutaj Hokus Pokus podał Szwendaper. To jest poprawna odpowiedź. Ale tutaj skontrował go Mateusz Nadolski. Pozdrawiam, Mateusz. Pewnie, że odpowiedział jest Szwendaper, a nie jakiś Szwendaper. Z kreseczką napisał Szwendaper poprawnie. I tutaj mogłoby się wydawać, że Mateusz wygrał, ale tutaj odpisał mu Hokus Pokus spierdala. Więc zastanawiam się, kurde, no znowu będzie tak, że ja kurwa będę siedział i pierdolił nad tym konkursem i czytał komentarze. Co do konkursu, to jeszcze taki blog nie powstał, bo JFS nie bloguje. Kuba, jak to czytasz, kurwa, typie, przestań <laughs> wrzucać swoje fotki na grupie i załóż bloga o podróży. No tak, no. No dobra, wygrałeś, Daniel Lelek. Daniel Lelek wygrał, tylko ja podejrzewam, Daniel, że ty mieszkasz gdzieś za granicą i to będzie drogo mi wysłać tą paczkę.
No maila mu wyślesz.
Nie, a do wygrania byłoby takie coś. Nie, dobra, to wygrywa Mateusz Nadolski. Mateusz, wygrałeś. Daniel Lelek drugie miejsce. Mogę ci wysłać na maila coś. Bo kurwa to jest za drogo, bo to... Ja do 8 zł na konkursy mogę <laughs> przyznać. A to już zapłaciłem 5 za ziarka i wega. No i dobrze, no i mamy... Dziękuję, to był zakończony konkurs.
Polecam się. Dzisiaj nie będzie konkursu, chyba że Dave coś zaproponuje.
Jeśli chodzi o utwory, to będzie tyle z mojej strony. To może przejdziemy do konkursu. Ja mam dzisiaj przygotowany konkurs i to będzie do wygrania jest płyta. Jest to płyta firmy Media Store, Mediatech. Co o tej płycie mogę powiedzieć? Płyta jest odtwarzana z prędkością 52 razy. To jest mało jaka płyta może odtwarzać z taką prędkością właśnie jak ta płyta. To jest kawał porządnej płyty i kawał porządnej składanki. Tutaj są takie utwory jak na przykład 5-2 Dębiec to my Polacy, Assetaholics Życie na speedzie i no i tyle kojarzę z tych. To jest 2003 rok, także bardzo klasyczna produkcja. Mam też książkę Pokolenie Ikea, Piotr C. Stan bardzo dobry tutaj. No, graficznie bardzo, bardzo ładna książka. Ja się tutaj tego nie spodziewałem. Co tutaj jeszcze? No, książka ważna do 31 lipca. Dobrze. Pytanie będzie takie. Bo tak, jeśli chodzi o te utwory, to ja wiem, że te utwory nie były zbyt dobre, ale tak samo nie był dobry sezon 2018-19 Serie A, który dzisiaj się kończy właśnie i z okazji tej chciałem podsumować lekko. Mecze trwają, więc może ja poczekam do końca meczy, ale z tego, co mogę w tym momencie powiedzieć, największe zaskoczenie pozytywne, Atalanta Bergamo. Super sezon, co prawda dostali w pizdę w finale Pucharu Włoch, ale to można było się spodziewać. Najlepszy piłkarz dla mnie to będzie Fabio Quagliarella z Sampdorii, który 36 lat ma, a król strzelców, także bardzo szapoba dla niego. Największe rozczarowanie, jeśli chodzi o zachowanie klubu, to na pewno będzie zachowanie klubu AS Roma do kapitana De Rossiego, czyli wyjebanie go bardzo nieładne za tyle lat grania. No, nie szanuje się takich rzeczy, szczególnie w futbolu, w którym rządzą pieniądze, to takie rzeczy powinny być wznoszone na piedestał, a nie zmieszane z błotem. I takie osoby powinny być szanowane, a nie kopane w dupę i wypierdalane z klubu. Także to na pewno nie było w porządku w stosunku do tego piłkarza. Największe rozczarowanie?
Romka.
Krzysztof Piątek. Krzysztof Piątek, ja wiem, że wy się tego nie spodziewaliście, ale dla mnie to Że Polak odnosi sukcesy za granicą, to jest potwarz i ja tego tolerował nie będę. I ja nie będę mu kibicował, bo szanujmy się. Jakie on pieniądze zarabia? Ja będę na te pieniądze zapierdalał przez całe życie, a on sobie tutaj zostaje, zarabia w miesiąc. Nie. Tak nie może być. Największe zaskoczenie, jeśli chodzi o stadion, to będzie Piast Gliwice. A nie, to nie jest seria. Dobra, to tyle z podsumowania. Pytanie konkursowe. W jakim klubie grał Marek Koźmiński w sezonie 2001-2002 w Serie A? Podpowiem, że klub ten awansował do Serie A w tym sezonie z Serie B. Dla zwycięzcy czeka książka Pokolenie IKEA. 159 zł kosztowała, jak widać tutaj. I składanka hip-hop od Kobiego Silver 700 MB. Trochę porysowana, trzeba tam przetrzeć tak.
No i co, kochani? Dziękuję, żeśmy się tu zebrali. To jest Wack Genius Polska Reunion. Następny odcinek będzie <laughs> Wack Genius Polska Wesele. Potem będzie Wack Genius Polska... Nie, ostatni był Reunion. Bo ja teraz zrobię follow-up, że to jest American Pie, to jest Wack Genius. Nie wiem. Ja trochę improwizuję teraz, trochę się bawię tą formułą. <laughs> Tak. No i dobra, moi drodzy. Nie wiem, kiedy się zobaczymy następnym razem. Także chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego naszym Wack Geniusowiczem. Mateusz Nadolski, zgłoś się po odbiór nagrody. Tom, powysyłaj płyty w końcu. I elo. Wszystkiego dobrego. Pozdro 600. Elo!
Do wygrania będzie hip-hop od Kobiego.